Ostróda na mapie województwa wyróżni się i to zaraz można śmiało odliczać dni.
dwudziestego kwietnia jako pilotażowy punkt w województwie, czy jako pierwsi w województwie otwieramy taki punkt i jesteśmy przygotowani na to, żeby szczepić codziennie ponad osiemset osób. Tylko problem jest z, z szczepionkami.
Ludzie zapisują się na szczepienia, kolejki rosną, okres oczekiwania wydłuża się, stąd konieczność tworzenia takich miejsc.
W Ostródzie istnieje w tej chwili w szpitalu punkt szczepień, ale w ramach programu narodowego szczepień powszechnych chcemy uruchomić jeszcze jeden duży punkt szczepień. I on będzie miał miejsce w Zespole Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi.
Teraz potrzeba jedynie chęci i motywacji ze strony osób zgłaszających się. Reszta leży po drugiej stronie.
Narodowy Fundusz płaci za, za każde wykonanie jednego szczepienia, a my razem z, z, ze spółką, czyli z szpitalem, przygotujemy miejsce do, do bezpiecznego zaszczepienia tych ludzi i będziemy tak organizować pracę tych, tych dwóch punktów, bo w szpitalu on pozostanie również, będą dwa w Ostródzie, żeby te bezpieczeństwo mieszkańców czy tych osób, które chcą się zaszczepić, będzie wysokie.
Decyzja to prosta, czy kontaktu z igłą chcemy. Coraz więcej osób decyduje się na szczepienie. Jakie da ono efekty? Trochę jeszcze poczekamy, póki się dowiemy.